Skoki glukozy po posiłku. Jak jeść, żeby nie zasypiać po posiłku? Po posiłku czujesz spadek mocy, nagłą chęć na drzemkę i pojawiają się u Ciebie problemy z koncentracją? To wina nagłego skoku, a chwilę później spadku poziomu glukozy, czyli cukru we krwi. Zazwyczaj dzieje się tak, gdy spożywamy nieprawidłowo zbilansowane posiłki. Na szczęście można to zmienić. Pokażę Ci, jak komponować posiłki, aby rozwiązać ten problem. Po pierwsze, dodaj błonnik. Włącz do posiłku źródła błonnika, takie jak warzywa, owoce, pełnoziarniste produkty zbożowe czy strączki. Błonnik pomaga opóźnić trawienie i wchłanianie węglowodanów, co stabilizuje poziom cukru we krwi. Staraj się, aby warzywa wypełniały połowę Twojego talerza. Pamiętaj o białku. W Twoim posiłku nie powinno zabraknąć źródeł białka, takich jak chude mięso, drób, ryby, jaja, tofu czy inne źródła białka roślinnego. Białko pomaga utrzymać uczucie sytości i stabilizuje poziom glukozy. Zwróć uwagę na węglowodany, które spożywasz. Ogranicz w diecie produkty mocno przetworzone, zawierające biały cukier i białą mąkę. Zamiast tego postaw na pełnoziarniste produkty zbożowe, na przykład chleb pszenny wymień na chleb graham czy żytni razowy, który będzie miał niższy indeks glikemiczny i nie będzie powodował skoków cukru we krwi. Wybieraj produkty zawierające zdrowe tłuszcze, takie jak awokado, orzechy, nasiona, oliwa czy tłuste ryby. Tłuszcze to najbardziej kaloryczny makroskładnik, ponieważ jeden gram dostarcza aż dziewięć kilokalorii, ale są one niezbędnym składnikiem zdrowej diety. Dodatkowo pomagają opóźnić wchłanianie węglowodanów i utrzymują uczucie sytości. Kontroluj porcje. Uważaj na wielkość porcji, aby uniknąć nadmiernego spożycia kilokalorii. Warto monitorować reakcję swojego organizmu na różne rodzaje posiłków i dopasowywać porcje zgodnie z indywidualnym zapotrzebowaniem. Zadbaj o aktywność fizyczną. Po obfitym posiłku często mamy ochotę odpocząć na kanapie. Warto jednak włożyć buty i wyjść na spacer. Dzięki temu wspomożesz procesy trawienne, a dodatkowo obniżysz poziom cukru we krwi. Zastosuj te zasady w swojej diecie, a uczucie zmęczenia po posiłku przestanie być Twoim problemem. Postaw siebie w centrum i wybierz zrównoważony sposób dbania o zdrowie. Zbilansowane posiłki to podstawa, a w razie potrzeby suplementy Centrum pomogą Ci sięgnąć po pełnię witalności.